Dzisiejsze spotkanie na pewno zapowiadało, że będą emocje, natomiast takie emocje, jakie dostarczyłyście w pierwszym secie, myślę, że kibice na pewno nie byli pocieszeni po tym, przynajmniej pierwszej części spotkania, dwanaście osiemnaście, ale później to, co się działo, to po prostu, no, można powiedzieć, że rzadko się zdarza wyrównać, doprowadzić do remisu i później jeszcze wygrać e, dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu. No ale to chyba ten pierwszy set wam dał taką wiarę i przede wszystkim zaczęło, zaczęło funkcjonować od tego momentu, kiedy zaczęłyście wyrównywać.
Y, To, co mogę powiedzieć, to myślę, że pierwszy set był decydujący w tym meczu. Kto by wygrał chyba pierwszy set, to by po prostu wygrał cały mecz. Y, Cieszę się bardzo, że dociągnęłyśmy do, do tej y, no, równowagi mimo wszystko. Myślę, że dużym atutem naszego zespołu było to, że nie przestałyśmy wierzyć, że możemy wygrać ten set. I tak samo trener tutaj na, na tych wartościowych czasach nas tak dopingował, że, że nie dało się tak naprawdę tego przegrać. Myślę, żeśmy tak zmotywowały z dziewczynami, że, że to tak naprawdę doprowadziło do tego, że to już tam popłynęło na fali całego meczu.
Tak, no bo to ten moment, gdzie złapałyście i widziałyście, że punkt za punkt idzie i to był ten najważniejszy moment, który właśnie w drugim secie tak naprawdę zmiażdżyłyście swoje przeciwniczki. dwadzieścia pięć do dziewięciu, no tutaj tak naprawdę przeciwniczki nie miały nic do powiedzenia. W trzecim troszeczkę gra się wyrównała, ale jednak cały czas tak naprawdę pilnowałyście tego wyniku. No i doprowadziłyście trzy zero. Kolejna wygrana, to chyba dość dobrze w tym sezonie.
To fantastycznie i mam nadzieję, że będzie troszeczkę spokojniej już w przyszłych meczach. Jeśli chodzi o drugi set, to muszę powiedzieć o Amelce Korab, naszej kapitan, bo to ona y, pocisnęła zagrywką i to ona tak naprawdę doprowadziła, że ten drugi set skończył się takim wynikiem i pociągnęła nas też y, w tym trzecim secie. Mam nadzieję, że następne spotkania będą też emocjonujące, ale jednak troszeczkę bardziej wyrównane, jako my ym, spokojnie charakterem sobie doprowadzimy i umiejętnościami, że to będzie spokojnie trzy zero.
No spokojne, ale myślę, że dla kibiców zdecydowanie takie emocje jak w pierwszym secie. Dla mnie były to cenne emocje, bo to, co się działo, to podnosiło ten, to ciśnienie tak naprawdę. Nie tylko wam, ale i przeciwniczkom i wszystkim tutaj na hali. Ale też i Olga Rasłan także bardzo dobrze dzisiaj e, funkcjonowała, bo też tam pocisnęła zagrywką w tym drugim secie. Miałyście takie właśnie fazy przejścia, że dziewczyny z Warszawy nie mogły tego przejścia zrobić, a tutaj faktycznie funkcjonowało. E, Ten sezon chyba też pisałyście na, na, na fanpage'u, że chyba takiego sezonu jeszcze nie miałyście, że nie zaczynałyście tak naprawdę od serii wygranych.
Y, Powiem szczerze, że nie śledziłam jakoś y, bardzo wcześniejszych sezonów, na pewno Libero gdzieś tam obserwuję, no bo jestem z Łódzkiego, więc automatycznie gdzieś tam te drużyny mnie interesują. Natomiast no, wejście w ten sezon jest naprawdę fantastyczne i nic nam nie zostało, tylko gonić kobyłkę, bo chyba jest przed nami, ale to mam nadzieję, że już niedługo, nie wiem jak tam z A W F-em poszło, ale
Jeszcze nie znam wyników, musiałbym sprawdzić.
okej, okej, no to generalnie mam nadzieję, że wrócimy na pierwsze miejsce.
No zobaczymy, na pewno jeden set tylko stracony w czterech spotkaniach to naprawdę dobry wynik. No i cóż, życzę powodzenia w kolejnych meczach, no i oczywiście przynoszenia radości tym kibicom, którzy, jak widać, mocno dopingują.
Tak, zdecydowanie bardzo bym chciała podziękować wszystkim kibicom tutaj. Generalnie to oni robią atmosferę i to oni wygrywają z nami te mecze, także bardzo, bardzo ukłon. Dziękuję ślicznie.
Dzięki wielkie, no i powodzenia.
Nie dziękuję. <laughs>